Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach życie naszej Rosie, założycielki wielopokoleniowego dziedzictwa tak naprawdę. Słuchajcie, w domu troszeczkę się zmieniło, trochę nas znowu spłukałam, ale patrzcie, coś, co jest dla mnie najważniejsze w domach, mamy niesamowite po prostu okno, które no szczerze mówiąc przez swoje rozmiary jest naprawdę imponujące i zajmuje tak naprawdę większą część naszej tutaj ściany. No i też troszeczkę oddzieliłam już łazienkę, żebyśmy mogli tutaj śmiało korzystać sobie właśnie z sedesu, kiedy ktoś nas odwiedza i żebyśmy mieli ten prysznic, no bo było w tych tematach krucho. Rosie, ty już musisz natychmiast wstawać, dlatego że za 15 minut masz być w pracy. Tak naprawdę nie zdążysz chyba już nic zjeść, by nam się przydało tylko coś tutaj wziąć może na szybko. Weźmy, niech to jest przykładowo jogurt. O poranku jogurt, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale lepszy jogurt, słuchajcie, niż nic, bo pracę zaczynamy za 3 minuty, a tak jak pamiętacie, w naszej pracy nie ma prawa do urlopu. Okej, chyba nawet nie zdążyliśmy zamoczyć, no nie, no jedną łyżeczkę nasza biedna Rosie zjadła. Chodź, bo już się spóźniasz, a myślę, że pierwszego dnia to nie będzie dobrze widziane. Musimy, jak wrócisz, popracować nad tym drugim poziomem umiejętności przedsiębiorczych. Chyba nie mam tutaj nigdzie umieszczone jakiegoś second handu, musimy to zmienić, bo bez tego chyba będzie nam ciężko, bo szczerze mówiąc nie wiemy, jak tutaj to zrobić inaczej. Zrobiliśmy 56 simoleonów, ej, serio? Spodziewałam się, o zobaczcie, nawet tutaj nam piszą o czajmodzie, no ale właśnie czajmody chyba nie mam w świecie, muszę zobaczyć, gdzie by ją umieścić. Rosie przyniosła do domu 56 simoleonów. No ta kariera jakoś super z nas milionerów nie zrobi, ale damy sobie radę. Mamy opublikować recenzję, nie wiem, w jaki sposób to zrobić. No i na pewno sobie też od razu rozmnożymy żabki. Poczekajcie, jak się publikuje recenzję? A tutaj się robi zdjęcia. Szczerze mówiąc, nie mam doświadczenia w tej karierze, ale zanim to zrobimy, muszę w ogóle zobaczyć, czy gdzieś na mieście, zapisz i przejść do zarządzania światami, mam umieszczony ten lumpeks, bo jak nie, to szybciutko to naprawię, żeby nasza Rosie miała gdzie iść, gdzie kupić ubrania, czym handlować i jak zdobywać umiejętności przedsiębiorcze. Dobra, odkryłam, że Chai Moda jest umieszczona w Copperdale, także tutaj od razu sobie za chwileczkę przyjedziemy. Wracajmy do naszej Rosie, której domek, zobaczcie, jak się prezentuje na mapie <laughs> świata. Masakra. No mamy największą działkę i mały na niej domek, także nie ma się co dziwić. Spróbujemy sobie od razu oczywiście tam podróżować. Może nam się uda coś kupić, coś przehandlować. Wiem w ogóle, że cała ta kariera, no bardziej może biznes związany z sprzedawaniem ubrań może być dochodowy, bo w jednej z moich serii udawało mi się kilka razy sprzedawać ubrania nawet za 10 tysięcy simoleonów, także naprawdę hajs można zrobić duży. Tylko też powiem Wam szczerze, że nie jestem pewna, czy będziemy chcieli z takiej możliwości korzystać, bo szczerze mówiąc, no nie interesuje mnie aż tak szybkie dorabianie się, bo w takim tempie dom to już za chwilę będzie gotowy i już potem będę kombinowała, żeby nie wiem co kupować, piwnicę budować 10-piętrową. Także dopóki tak naprawdę my się chcemy dorabiać, to nie ma co aż tak pędzić, wystawiajmy wszystko w miarę normalnych cenach, Żeby jednak ta gotówka nie spadała nam tak po prostu z nieba. Dobra, widzimy się na miejscu. No i przybyliśmy, pogoda nas nie rozpieszcza, właśnie chyba mamy tutaj pierwszy śnieg no wiosną, tak po prostu czasem bywa, ale zobaczcie, my jesteśmy w takiej dość króciutkiej sukieneczce, spódniczce, przepraszam, cały czas mówię sukieneczce. Może troszeczkę się przebierzmy. Ja nie mówię, żebyśmy od razu wskakiwali, wiecie, w ubrania tutaj na zimę, ale chociaż ubierz sobie może trochę dłuższą <laughs> tą spódniczkę, żebyś nie zamarzła. Słuchajcie, no i co? Podejdziemy sobie tutaj. Tu powinna być pani, która prowadzi ten lumpeks. O, jest właścicielka second handu. Weźmy sobie tak kurtuazyjne powitanie i może spytamy ją, co jest teraz w ogóle w trendach. O, zobaczymy, co nam tutaj pani powie. Dzięki czemu może dowiemy się tutaj, jakie stylizacje najlepiej tworzyć, żeby wyciągnąć jak najwięcej simolonów, no bo słuchajcie, no nie ma się co ukrywać, coś mi się zawiesiło. Nie ma co ukrywać, chodzi nam o pieniążki. Elegancja zmierza w dość neutralnym kierunku, nie przyniesie wielkiej korzyści nawet fashionistom. Dobrze, czyli powinniśmy wybrać coś innego. Przywitaj się z nią raz jeszcze, bo chyba coś mi tutaj skreśliło. Zobaczcie, ja sobie w tym czasie obejrzę obrazy. Ej, fajne, kulturalna, tak, jesteś kulturalna, super, poznaliśmy właśnie nową cechę osobowości naszej Rosie. Wracałem sobie do tego obrazu. Ej, jaki fajny, przedstawia różne różnorodności. Uwielbiam takie obrazy. Ewidentnie tutaj nawiązania też do środowiska LGBT. Tutaj mamy chyba właśnie jakieś też inne religie, kosmitów, także naprawdę różności, fajnie. No to co, dowiedzieliśmy, że elegancja zbytnio nie powinniśmy iść w tą stronę, także kupimy po prostu coś tutaj innego. Mam ochotę na... O, poczekaj, poczekaj, zanim wejdziesz kupować ubrania, sprzedam jeszcze może jakieś z dwie żabki, żebyśmy tutaj troszeczkę hajsu zdobyli. No w ogóle musimy publikować te recenzje. Nie wiem, czy możemy to robić na telefonie, bo jeżeli nie, to trochę w ogóle potrwa, zanim będziemy mogli to robić, no bo de facto nie mamy w ogóle sprzętu. Wiem, że chyba coś kiedyś było, że można było kliknąć na przykład na sztalugę i wtedy robić jakieś recenzje, ale nie jestem pewna, jak to działało. Za chwileczkę sobie to po prostu <laughs> poczytam, żeby się troszeczkę douczyć i wiedzieć co i jak, i jak to powinno wyglądać. Myślę, że będziemy mogli potem może tutaj sprawdzić liczbę, przeglądać trendy troszeczkę, bo powiedzmy, że pójdziesz w tą stronę. Ciekawi mnie, jakby to właśnie było z naszą simką. Mówię, nie wiem, czy Rosie zostanie w tej karierze. Jeżeli się nie odnajdzie, poszukamy jej coś innego, bo jednak w tej rozgrywce tak de facto o rozwijanie kariery nie chodzi. To jest moje takie trochę wzbogacenie, dlatego że podjęłam decyzję, że to będzie luźna seria, najbardziej luźna z wszystkich, jakie mam. Nie będziemy się tak jakoś twardo trzymali niczego, oprócz tych takich rzeczy, których musimy się trzymać, które dałam Wam po prostu w opisie. Dobra, szukamy jakiegoś takiego ubrania, które potem moglibyśmy nawet fajnie przehandlować. Nie ma być to elegancja, to weźmy sobie, nie wiem, co byśmy sobie tutaj mogli wziąć. Może weźmy sobie trendy dziewczynę. O, niech jest coś takiego. No i losujemy. Raz, dwa, trzy. No nie podoba mi się. Teraz jeszcze raz, dwa, trzy. No też nie, no masakra. Nie mają ci żadnych fajnych rzeczy, ale tak, ta kurteczka wydaje się być dość fajna z tym t-shirtem i coś tutaj byśmy dobrali teraz do tego na dół.
No nie, to wygląda jak dla mnie jak fartuszek. Wybierzmy może jednak coś innego. Zobaczcie, ile już tutaj ludzi wykupiło, także no jesteśmy troszeczkę chyba za późno, wam powiem szczerze. Takie dżinsy podarte? No myślę, żeby mogły być. Chyba też pasują w miarę. Do tego tylko oby były jakieś buty, bo no bez butów będzie nam po prostu ciężko. Takie sandały, nie, dramat. Słuchajcie, zapomnijcie, że to w ogóle widzieliście. Powinnam to w ogóle wyciąć, tą stylizację. No szukam czegoś innego, no ale no butów, zobaczcie, no dzisiaj przehandlowali tutaj prawie wszystko i nie mamy teraz co jej dobrać. Może takie buty? No nie, no dramat. Ej, nie, nie podoba mi się to. Dobra, weźmiemy coś takiego może. Nie do końca jest to mój styl, ale no niech będzie. Trendy dziewczyna, 105 kosztuje, bierzemy. I co nam się tutaj pokazało? Rosie chyba lubi tę piosenkę, że lubi S-pop. Chyba myślę, że nie. I teraz co my tutaj mamy? Zrobimy sobie tak, że te ubrania postaramy się od razu wystawić na sprzedaż. Zmienimy najpierw jego nazwę. Trendy dziewczyna niech jest po prostu może Rosie style. Niech to będzie takie, wiecie, po jej trochę. No i teraz spróbujemy to od razu sobie wystawić. Wiem, że to można jakoś promować. Czekajcie, no może spróbujmy. Założymy to ubranie, <laughs> chociaż nie jest ono zbyt ładne, ale trudno. Ja tutaj też w międzyczasie rzucam okiem na mężczyzn, którzy są w okolicy, no bo pamiętajmy, że szukamy męża, szukamy miłości, ale żaden z nich mi się szczerze mówiąc nie podobał. Przeglądaj trendy. Aha, tutaj możemy przeglądać inne ubrania i kupować ewentualnie, ale zobaczcie, nie mogę ich najpierw obejrzeć, no to skąd ma wiedzieć, że to będzie mi pasowało? Nie, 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 bo pancakes też się wystawia, ej. Okej, moda uliczna, wytarte nici. Nie, Bob, dzięki. My chyba jakoś tak nie chcemy. Pokaż, przebrałaś się, jak wyglądasz. No słuchajcie, no uważam, że Rosie obrania, że obrania jest takie słowo? Broni może tak trochę tą stylówkę. Fajnie jej w tej kurteczce nawet jest, także super. Czy my możemy teraz jakoś promować te ubranie? Poczekajcie. Wiem, że jakoś właśnie na trendy to chyba można było robić. Rzadko kiedy tak gram. Promuj aktualną stylizację. O, zobaczymy. Robimy sobie zdjęcia, selfie. Tak zbytnio mi to do tej naszej Rosie nie pasuje, ale to nic. Dobra, teraz mogłabyś już ściągnąć albo sprzedać po prostu strój na trendy. Uwaga, uwaga, robimy sobie jeszcze jedno zdjęcie. No i myślę, że będziemy wystawiali tak w miarę normalnych cenach, przykładowo 300 simoleonów. O, niech jest. Nie ma co przesadzać, nam chodzi tylko po prostu o to, żeby ten nasz biznes kwitnął. No i co? Słuchajcie, ja tak sobie pomiędzy sprawdziłam też przy okazji, jak tutaj opublikować tą recenzję i przeczytałam, że to jest jedna z najtrudniejszych karier w ogóle w Simsach ponoć. I jakoś tak mi się odechciało. I teraz nie wiem, poczekajcie, tutaj ktoś zamówił, a nie wypił. Weźmiemy sobie. Jesteśmy biedni, rób dobrą minę do złej gry. Nikt nie będzie miał ci tego za złość, jak widzieliśmy. Tutaj ona się nawet odwróciła, <laughs> że niby nie widzi. Tymczasem pojawia się jakiś mężczyzna. I wiecie co, tak sobie po prostu też myślę, że jeszcze nie jest za późno. To jest dopiero drugi odcinek. W pracy byliśmy raz, zapłacili nam marne grosze. Jakoś tak nasza Rosie nie jest szczęśliwa. I myślę, że po prostu zrobimy wspólna promocja w lokalu. Ok, zobaczymy, na czym jeszcze to tego polega.
Pewnie, że nie wiem, tutaj zareklamujemy ten lokal za jakieś benefity. Zobaczymy. Uwaga, uwaga, robimy zdjęcia. No Rosie ogólnie, no szczerze mówiąc, no pasowała mi się, wydaje, do niej ta kariera, ale ona nie jest szczęśliwa, a ja też nie chcę, żebyśmy się tutaj skupiali tak najbardziej właśnie na jakichś pracach, bo nie o to chodzi. Oczywiście pieniądze nam będą potrzebne, ale przede wszystkim będziemy myśleli o rodzinie. Także porzucamy tą pracę i może zobaczymy, podejmiemy sobie jakąś inną. Rosie, jak widzimy, nie jest szczęśliwa, bo jest po prostu simką, która chciałaby znaleźć już coś, w czym będzie się czuła dobrze i się odnajdzie i nie chce tak skakać, no ale czasami tak po prostu bywa. Nie mamy co być na nią źli, także po prostu spróbujemy raz jeszcze i zobaczymy, czy jest jakaś kariera, która pasowałaby do nas po prostu bardziej. Ja tu się rozglądam, bo to przyszli nowi mężczyźni, ale tak, to jest Wiktor Feng, on ma żonę. Żonatych nie chcemy, nie, nie, nie. O, poczekajcie, tymczasem otwiera nam się okno z karierami. Co ty byś mogła tak naprawdę robić? Autorką? Być i wtedy byś przy okazji mogła w razie co wychowywać dzieci i pisać książki, to też nie byłoby głupie. Nauczycielką? Kurczę, jest dużo fajnych karier, gdzie by nasza tutaj Rosie pasowała. Malarka też, ale już mówiłam wam, że nie chcę standardowo zarabiać na malowaniu, bo ileż można. Miejska projektantka. No nie, to bardziej też inaczej. Szukamy kariery, która nie będzie od nas wymagała jakoś super, wiecie, czasu. Prawniczka, no nie, bo tutaj tak samo jak z medyczną, jak w poprzednim odcinku wam mówiłam, lubię wierzyć w to, że tu trzeba iść najpierw na studia, przestępca, sportowiec, nie, wojskowo, <laughs> zobaczcie, co to są za rzeczy w ogóle. Nie wiem, dobra, myślę, że wybierzemy dla niej przykładowo tutaj tą jednak pisarkę, autorkę. Niech jest autorką. Na razie będzie asystentką pisarza i będzie zarabiała na wyrażaniu swoich pomysłów pięknie ułożonymi frazami i słowami. Cudownymi słowami. Wiecie co, niech ona idzie na pisarkę, bo to będzie coś, co potem nam pomoże w jakiś sposób się tak rozwijać, nawet będąc w domu przy maluszkach po prostu. Z czasem się przerzucimy i ona będzie autorką tylko. Ej, wypij tutaj sobie jeszcze, czemu nie? Ktoś znowu porzucił, czy ty nie dopiłaś? Śmiało, Rosie, poczęstuj się. Pięknie te wyglądają, ten bubble tea. Szczerze mówiąc, są chyba one troszeczkę drogie, gdybyśmy chcieli sami zamawiać. No nie, dobra, ej, bez przesady. <laughs> Nie są drogie, 9 simoleonów. Dałoby się to przeżyć, ale myślę jednak, że nie ma to jak napić się bubble tea za darmo, co jest jeszcze bardzo, bardzo smaczne. Musimy poczytać książki. Ja się tutaj rozejrzę w koło, bo szczerze mówiąc, rzadko tutaj bywam w tym mieście. To jest miasto, które doszło z licealnym życiem. Praktycznie w ogóle tutaj nie bywam, a szkoda, czasami trzeba się rozejrzeć w koło, żeby zobaczyć, jak pięknie tutaj mają to zrobione. Ej, co to jest? Tu jest chyba niby, zobaczcie, kopalnia.
Tak to przynajmniej wygląda. Tutaj możemy się trochę rozejrzeć. Ej, fajnie, ładne miejsce. Nawet fajne takie, żeby kiedyś zmienić ten lumpeks na jakiś tutaj mały, mały domek i tutaj mieszkać na co dzień. Tylko wiadomo, to się nam nie przytrafi, dlatego że my do naszej działki jesteśmy dość przywiązani. Rozglądam się, czy widzę tutaj jakieś żabki albo coś do zebrania, żebyśmy mogli coś u nas zasadzić, ale na razie, szczerze mówiąc, no dość słabo. Tutaj są rzeczy. Chodź, Rosie, wypiłaś już? Wypiłaś, to chodź. Tutaj sobie pokopiesz może, bo trochę musimy o te nasze pieniążki zadbać. I tak nie ma dramatu, bo mamy co jeść, mamy gdzie spać, mamy gdzie się załatwić i mamy się gdzie się wykąpać. To jest tak naprawdę luksus. I to się wszystko bierze z tego, że już na dzień dobry mogliśmy mieć te 3000. No bo bez tych pieniędzy byłoby ciężko, powiem wam szczerze. Byłam kiedyś w nastolatkę w ciąży i tam zaczynałam totalnie z zerem i trochę to w ogóle trwało, zanim dorobiliśmy się czegokolwiek. Wybaczcie w tle szczekające moje psy. Do tego dźwięku możecie się po prostu przyzwyczaić. Jak widzimy, wypiliśmy tapiokową bubble tea, także super. Dobra, ja tutaj poszukam rzeczy, które będziemy mogli w międzyczasie po prostu wykopać, żebyśmy mogli jakieś te pieniążki jednak zdobywać. Co mogliśmy, to znaleźliśmy. Jak widzimy, Rosie się cieszy z wszystkiego, co tylko daje jej natura, bo doskonale wie, że no bez tego niestety słabo sobie na razie poradzimy. No i co? Myślę, że pomalutku wybierzemy się może do jakiejś biblioteki, bo tutaj widziałam, że mamy za zadanie czytać książki i może tam poznamy jakiegoś przystojnego intelektualistę, ojca naszych przyszłych dzieci. No zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj nie widziałam nikogo, kto byłby nas wart. Ja wiem, że to brzmi bardzo z mojej strony powierzchownie, bo to, że jakiś sim mi się do końca nie podoba, nie oznacza przecież, że jest fantastyczny, ale wiecie, no ja zwracam uwagę na ten wygląd. To jest pan w ciąży? Nie, pani. Nie, no już myślałam, że pan w ciąży, pani w ciąży. Zwracam uwagę na ten wygląd, bo tak jak pamiętacie, w tym wyzwaniu chodzi trochę o to, pokaż pan się? Nie. Że będziemy mogli go przebrać, będziemy mogli go troszeczkę odpicować, no ale niestety będzie musiał on pozostać taki, jaki jest, takie jakie rysy ma, a chcemy, żeby nasi potomkowie byli oczywiście bardzo przystojni i bardzo ładni, jeżeli chodzi o dziewczynki, dlatego musimy wybrać jakiegoś przystojniaczka troszeczkę i mieć po prostu nadzieję, że jego cechy będą nam też odpowiadać. Dobra, lecimy do jakiejś biblioteki, zobaczymy, czy tutaj jest w Copperdale jest jakaś. Chyba niestety, nie, patrzcie, jest biblioteka. Tylko czy tutaj nie będzie samych młodych nastolatków? No zaraz zobaczymy i sprawdzimy. Przybyliśmy, jak widzimy, nasza rozrywka też jest w dość słabym stanie. Poczekajcie, ja teraz tak troszeczkę sobie robię też przy okazji wycieczkę krajoznawczą, co tutaj ładnego jest, ale tu chyba zauważyłam taki jakby cmentarz. Ej, zobaczcie. Szkoda, że nie jest to miejsce, gdzie naprawdę można byłoby zrobić cmentarz, no bo jakiś na pewno, zważywszy na to, że gramy sobie wyzwanie wielopokoleniowe, na pewno gdzieś cmentarz zrobimy, ale no ma w sobie klimat, zobaczcie, wchodzi się takim tutaj jakby opuszczoną bramą, są tylko dwa nagrobki, może nie wiem, właścicieli tych biblioteki, kogoś, kto ją wybudował, no różnie bywa. Niemniej nie ma miejsca, żebyśmy mogli tutaj kiedyś pochować naszych członków rodziny, także będziemy musieli stworzyć własny cmentarz. Ej, biblioteka bez książek, bez bibliotekarza, bez niczego, co za dziwne miejsce. O, poczekajcie, widzę tutaj jakiś chyba nawet dwóch panów. Nie, no to jest pani, no ja bym... O, to jest bibliotekarka.
Powiem wam, że jestem strasznie pomylona, a to jest pan, ale pan jest chyba, nie, młody dorosły, pokaż jak wyglądasz. Ale on wygląda jak dziecko, zobaczcie. Wiem, że to jest może kwestia genów, może wyglądu, no ale no, w życiu bym nie powiedziała, że to jest młody dorosły. Wprost przeciwnie, bym pomyślała, że to jest dzieciak, który chodzi jeszcze do szkoły, także no nie, ten pan nam do końca nie odpowiada. Lecimy poczytać książkę. Czytaj, zobaczymy, co my tutaj mamy. Może przeczytaj sobie Miłość i kanapki. O, już się szykuj do tego, że kiedyś będziesz taką żoną, co będzie mężowi robiła oczywiście jedzenie na wynos, jak będzie szedł do pracy, bo wydaje mi się, że to jest właśnie coś, o czym marzy Rosie. Ja może trochę niepotrzebnie zaczęłam w ogóle od tego zamieszania z karierą. Po prostu chciałam, żeby Rosie też poznawała inne życie, innych ludzi, innych simów i wszystko, ale chyba to był błąd, bo Rosie nie chce robić kariery. Tą pisarkę wzięliśmy teraz, bo będzie mogła przy okazji realizować po prostu, nie wiem, swoją pasję do literatury, ale no wydaje mi się, że Rosie będzie wolała zostać w domu z dzieciaczkami, z czasem z wnukami, kto wie, może dożyje nawet prawnuków. Nie wiadomo, co tak naprawdę przed nami. Czytamy książkę, pokaż. Aha, dopiero zaczęte. Trochę to musi potrwać. Chciałabym sobie w międzyczasie rozejrzeć się oczywiście po tej bibliotece. O, przyszedł kolejny pan, poczekajcie, wydaje się być dość ładny. No wiem, mówiłam, że to jest strasznie powierzchowny, wybaczcie mi to, ale w naszym przypadku to ma znaczenie, tylko to jest chyba ten Klubowicz, Dominik. Nie, no z Dominikiem nie, Dominik też ma żonę, nie ma co. Szukamy jakiegoś samotnego singla. Może powinniśmy pojechać do wiejskiego życia, bo tam mieszkają przystojniaczki, które można byłoby kiedyś, kiedyś przerobić. No ale no nie, powiedzmy, że to jest oczywiście nasz cel, żeby znaleźć męża, ale na razie niby tylko poznajemy okolice z Rosie, a nie tak, bo to tak trochę brzmi jak desperatka, że jeździmy i szukamy męża. A pan, jak się pan nazywa? No Wiktor, ty nas śledzisz jeszcze raz i kawa, naprawdę. W międzyczasie przyjrzyjmy się tutaj obrazom, które mogą sugerować, kto jest pochowany obok naszej biblioteki. Może to była założycielka? Nie wiadomo, nie wiadomo. Podniesiemy sobie ścianę, zobaczcie, tu są kolejne jakieś takie zdjęcia. Na pewno jakaś niesamowita historia tutaj za tym miejscem się kryje, ale nie do końca wiemy jaka. Dobra, Rosie, czytaj sobie na spokojnie. Ja też jak czytam, lubię mieć ciszę, także tutaj ci już nie przeszkadzamy. Chyba właśnie zaczęłaś <laughs> niestety brzydko pachnieć, także nawet jak byłby jakiś przystojniak, nie wiem, czy dzisiaj byśmy podeszli, bo troszeczkę byłoby nam na pewno głupio. Pokaż się, Hektor, jak ty wyglądasz z twarzy. No, u mnie w ogóle powiem wam szczerze, że tak jak zarost u mężczyzn jeszcze, jeszcze, to wąs to jest po prostu masakra. I nawet gdyby to był najprzystojniejszy sim, któremu moglibyśmy zgolić wąsa, to jak on ma tego wąsa, to ja się na niego świadomie nie zdecyduję. Tymczasem otwierają się drzwi, ktoś tu wchodzi, ale dla nas niestety kobieta, a my czekamy na jakiegoś przystojnego pana. Halo, nie ma tutaj żadnych mężczyzn w okolicy przystojnych, żebyśmy mogły kogoś poznać? No chyba niestety na razie nie. Dominik, znowu przecież już tutaj już byłeś. A może mi się znowu simowie dublują, tak jak w poprzednim odcinku, bym się w ogóle nie zdziwiła. Coś tak nie do końca ta moja rozgrywka działa, no ale nie, no zobaczcie. Nie ma.
Może przyszedł i wrócił, o, zapomniał czegoś i wrócił do biblioteki. Tymczasem my skończyliśmy w 75% czytać książkę, ale no potrzebujemy jeszcze troszeczkę, także słuchaj, zmuś się jeszcze na chwileczkę do literatury. Wiem, że wolałabyś już się pewnie zwijać, bo jesteś w dość słabym stanie, no ale do pracy musimy się przygotować, bo idziemy już za 21 godzin. Słuchajcie, no nie widzę tutaj już żadnych mężczyzn, o których moglibyśmy pomyśleć. Tutaj chwileczkę porozmawiajmy może po prostu z ludźmi, którzy są w okolicy, no bo jednak jakieś tam znajomości na pewno nam się przydadzą, na pewno będziemy chcieli gdzieś z kimś wyjść, coś zobaczyć, coś przeżyć. Także przyjaźnie też staramy się tutaj w jakiś sposób nawiązywać. Ten pan, on też ma żonę, prawda? To jest Langbark, dobrze pamiętam? Nie, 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 to jest, poczekajcie, najeżdżam. Bjergsen, ale on też ma żonę, także też odpada, bo na pewno Rosie jest simką z zasadami i nawet na żona tego mężczyznę po prostu nie spojrzy. Dobra, Rosie, na dzisiaj myślę, że wystarczy. Wracamy do domu, szybciutko weźmiemy prysznic, zobaczymy, czy mamy jeszcze trochę sałatki owocowej, czy nasz gość nam wszystkiego nie zeżarł, bo jak nam wszystko zeżarła, <laughs> brzydko to brzmi, jak się za bardzo częstowała, to może spróbujemy złowić rybkę, żeby jednak coś zjeść takiego, no bo troszkę tej kasy mamy, ale chciałabym, żebyś też trochę poczuła takiego survivalu, że musisz sobie coś złowić, żeby po prostu przeżyć. Wróciliśmy, nasz stan nie jest najlepszy, także szybciutko idziemy skorzystać z toalety, bo już ją mamy, także bardzo się cieszę, że nie musimy tutaj nic kombinować. Szybciutko siusiu, szybciutki prysznic i może zobaczymy, czy tutaj mamy coś jeszcze. O, ten nasz jogurt z poranka chyba stoi. Mam nadzieję, że się jeszcze nie zepsuł, bo nie lubię marnowania jedzenia w moim życiu prywatnym i na pewno nie toleruję tego zbytnio u simów. Na szczęście nam się uda. Także sobie tutaj od razu... Czemu ty się kąpiesz w tej stylizacji na sprzedaż? Okej, dziwne. Może chcę ją po prostu, wiecie, nie ma pralki, a chcę ją wyprać, no bo jednak kupiliśmy ją w lumpie, jakby nie było. Rozejrzymy się tutaj w okolicy, zobaczę, czy możemy rozmnożyć nam żabki, bo szczerze mówiąc warto jest to robić, bo to też daje nam naprawdę fajne hajsiwo. Tutaj widzimy, że jest znowu nowe miejsce do szukania, poszukamy, lecimy na okolice się rozejrzeć, rzucić oczkiem, czy coś tutaj jeszcze nowego się pojawiło. Tutaj mamy chyba bryłę do kopania, no tutaj nie ma za dużo kasy na tym, jak wiecie, ale spróbujemy, ponieważ wykopaliśmy Copperdale mapę, teraz możemy tutaj nie tylko kopać, ale kopać w poszukiwania skarbu. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby nam się po prostu tutaj coś udało. Tu coś, o, są truskawki, super, zbierzemy plon oczywiście, truskawki nam się przydadzą. No Rosie, ja wiem, że nie jesteś w humorze, nie masz ze mną łatwo na początku, ale uwierz mi, zaprzyjaźnimy się, daj mi szansę, przed nami fajne życie, tylko początkowo czasami jest pod górę, ale potem będzie już tylko i wyłącznie lepiej. Tutaj chyba znowu mamy jakieś truskawki, ale zbierzemy, zasadzimy je sobie przy domku i to jest, wiecie co, truskawki to jest zawsze fajna opcja na dodatkowy zarobek, ale też przede wszystkim tutaj była wczoraj żaba, o i jest jeszcze raz, super. Przede wszystkim też w razie co, kiedy przyciśnie nas głód, to po prostu będzie co jeść, bo też się o tym trzeba właśnie starać zawsze pamiętać. Rosie jest już trochę lepszym humorze, Jak widzimy, prysznic i trochę jogurta z poranku poprawiło jej humor i już znowu tryska swoją energią i optymizmem. Bardzo się cieszymy. Zbieramy żabkę. Czy jesteś może bardziej więcej coś warta? Dyszkę. No nie jesteś więcej warta, ale może potem po rozmnożeniu z tą może uda nam się uzyskać żabę za 125 simoleonów, bo to taka właśnie jest najdroższa. Aha, wzięło nam mapę i dało nam znowu te kapsuły. Z doświadczenia wiem, że te kapsuły nie są zbyt dużo warte, ale je otworzymy. Zobaczymy tutaj, ile nam się uda. Zebraliśmy 6 truskawek, także super. Gdzieś tam koło domu sobie na pewno zasadzimy. Kolejne 6 to już jest 12, to już jest naprawdę bardzo dobry start, uważam. No myślę, że sobie darujemy dzisiaj te łowienie rybki, chociaż właściwie nie masz najgorszego humoru. Spróbuj tutaj sobie iść powędkować, może akurat nam się uda. Tu ktoś nas chciał zagadać, chyba słabo, gdyby to był mężczyzna, to może, może. Mamy pasiastą żabę znalezioną i cętkowaną. Spróbujemy potem no znowu mam problem z tym słowem. Rozmnożyć oczywiście. Co my tutaj mamy? Dwie figurki, ten jest za stówkę, ten jest za 75. No słabo, słabo nam idzie, ale oczywiście od razu je sprzedaję, no bo potrzebujemy hajsiwa. Sprzedam sobie tutaj te dwie żabki, bo 4 nam nie są potrzebne i mamy już 815 simoleonów, super. Pomalutku będziemy oczywiście mogli myśleć o jakichś remontach, jakichś zmianach. Przydałoby nam się coś, co by nam dawało rozrywkę. Możliwe, że właśnie komputer, żebyśmy mogli też od razu pisać kiedyś książki, bo jednak skoro poszliśmy w stronę autora, to na pewno nam się to przyda. Jakiś zlew by nam się przydał, dużo by nam się przydało, dużo by nam się przydało, ale na razie finanse nam na zbyt dużo nie pomogą, nie pozwolą, o tak. Myślę, że tą walizkę sprzedamy, bo chyba już nie ma tutaj naszej koleżanki, wydaje mi się. W międzyczasie, co robiłam sobie zapis taki jakby nagrywki, no to dzwoniła ona telefonem, że ona kogoś tam poznała i czy co myślimy, żeby ona spędziła z nim kilka dni, także myślę, że po prostu teraz pojechała do niego. No nie wiem, damy ci połowić tak jeszcze pół godziny i potem wrócisz tutaj jednak, bo szkoda czasu, a chciałabym, żebyśmy jeszcze dzisiaj zasadzili truskawki. Złowiliśmy kawałek gliny. Dobra, wystarczy. Nie masz dobrych umiejętności do łowienia, co my z tej gliny możemy robić? Możemy z niej lepić albo możemy ją sprzedać i myślę, że ją sprzedamy, bo potem mam taki w ogóle błąd, że simowie chodzą <laughs> tylko i ciągle lepią. Myślę, że sobie tutaj z tej strony pod tym naszym małym takim daszkiem zrobimy taki ogródek. Tutaj właśnie sobie pozasadzamy te truskaweczki, może o, w takiej odległości. No i tak, tu zrobimy sobie grządkę i kawałeczek dalej drugą. Wiem, że ona i tak pewnie sobie posadzi, gdzie będzie chciała, bo tak to właśnie działa, więcej nie, bez przesady. No i od razu jak tutaj przyjdzie, to weźmiemy się oczywiście za zasadzenie. Troszeczkę obawiam się, że ta zima, ten lekko padający śnieżek, bo zobaczcie, jest zimno i lodowato, możliwe są dzisiaj opady śniegu, bo to są pierwsze dni wiosny, Obawiam się, że właśnie przez to będzie się tutaj ciężko kopało, ale mam wrażenie, że nasza Rosie sobie na pewno z tym spróbuje poradzić. Zobaczcie, ktoś chce od nas kupić nasze ubranie, także rewelacja. 300 simoleonów nam wpadnie, wydaliśmy chyba 105, także super. Dostarczymy do kupującego i możliwe, że po prostu dodatkowo będziemy sobie tak na tych ubrankach coś dorabiali, że to będzie taka, wiecie, autorka z takim lekkim właśnie poczuciem stylu i będzie sobie dorabiała, tworząc stylizację dla ludzi, bo pieniążki zawsze się przydadzą i w ogóle fajnie, jak się sim rozwija w różne strony, a nie typowo w jedne. Wiadomo, potem jak się pojawią dzieciaczki, to myślę, że się głównie skupimy na dzieciach, ale na razie możemy sobie, a tu mam aż skrzynkę, muszę ją potem przenieść. Na razie możemy sobie po prostu pozwolić na sprawdzanie różnych opcji. Nasze truskaweczki są zasadzone, teraz tylko szybciutko je jeszcze podlejemy. No i myślę, że to będzie właściwie pomalutku czas, żebyśmy szli tutaj spać, tylko zobaczymy, czy mamy coś w lodówce na jutro w razie co do jedzenia. Mamy sałatkę ogrodową i jeszcze 4 porcje. Ej, no to mamy co jeść, zjemy sobie sałatkę i potem Rosie myślę, że będziesz mogła pomalutku położyć się spać, bo jutro przed nami kolejny dzień walki o przetrwanie, no i poszukiwanie, rozglądanie się tutaj w kierunku znalezienia prawdziwej życiowej miłości. No mam nadzieję, że wszystko naprawdę przed nami, no bo nasza Rosie zasługuje oczywiście na szczęście jak nikt inny. Po tym, co w życiu prawdopodobnie przeszło, bo tak jak mówiłam, do końca jej historii nie znamy. Słuchajcie, pozwólmy tutaj naszej Rosie. O, zobaczcie, zresztą już jest bardzo zmęczona tymi naszymi nagrywkami i tymi, że obserwujemy każdy jej ruch przez cały dzień. Także myślę, że pozwolimy się jej tutaj pomalutku kłaść. Widzimy się z Wami już w kolejnym odcinku, w kolejną niedzielę. Mam nadzieję, że seria na razie Wam się podoba. Dajcie jej szansę, żeby się rozkręciła, bo wiadomo, początki zawsze są trochę drętwe, a potem, uwierzcie mi, pokochacie Rosie, pokochacie jej rodzinę, jej dzieciątko, wszystko, co wokół niej będzie się działo. Pozdrawiam Was serdecznie, MissSims.